No, hejka, cześć, siemanko, z tej strony Emi, witajcie w odcinku czego Jimmy'ego. Idziemy do pani Phillips jakiejś misji.
Jimmy, you've interrupted me.
Oh, sorry.
Don't worry about it. <laughs>
Can I see?
Sure, take a look. I think I have finally caught the essence of what it means to be a banana. I really feel my work is moving forward.
Here's the thing. Art is lost on me. I've always been more into music.
You know, having thoughts for another really makes your work glow.
How do you mean?
When people do things, incredible things, when people blossom and grow, that really moves me. You know what I mean?
Not really.
<laughs> I am in love, Jimmy. And I want to make tonight very special. Would you mind going to collect a few things while I work my muse out? A dress, some perfume, my pearl necklace from the jeweler's, not too much. I must look my best tonight.
Tonight? Wow. Of course. Is this legal?
Of course it's legal. Whatever can you mean? Now go on, my dear. Hurry!
Ta. Co to było? Nie wiem. <laughs> Ale jakiś pewnie interesik ma do tego, do Jimmy'ego, takie rzeczy ładne powiedziała. <laughs> Tak, ładne. Interesik jak cholera. Co zrób? Aha. Rzeczy znajdź. Gdzie te jej rzeczy mają być? O, szukać teraz jeszcze rzeczy, pani Phillips. A, na randkę, już pamiętam. No tak, to będzie tej randce. Zaraz, pani Phillips, znajdę ci pani rzeczy. Będzie nie podobać. Rzeczy są. <laughs> Potem się okaże, że się z tamtym panem umówiła jakimś. No co jest, gdzie? O, jasne, jeździć. Jeździ po mapce, super. Mhm.
Mhm. To czy najlepiej? Najlepiej tym. Gdzie to jest? Najlepiej co? Mhm. Dobra, chyba tym na razie. Mhm. Jimmy Rockman deskorolce, dobra, super. Dobra, szybko. Dobra. Jimmy Rockman zbiera rzeczy pani Phillips, tak jak było kiedyś w drugim rozdziale, tak? Zbierać rzeczy kuchareczki. Teraz pani nauczycieleczki. Od plastyczeczki, jak to się nazywa? Plastyki znaczy, dobra. Od plastyki i fotografiki, czy coś tam jeszcze. Dobra. No super. No pedałuj, pedałuj. Dobra. Machaj, machaj, ty mako, machaj. Machaj, machaj. No szybciej. Jedź, jedź, jedź. Dobra. Jedziesz, czy nie jedziesz? Nie. Nie. Zaraz się przekonam jakie rzeczy. Aha. Mhm. Mhm. Czasem muszę zaszukać jej rzeczy jakieś. Mhm. Mi się no cheers, mi się no cheers. Ojej. Jaka to jej rzecz. W sklepie coś. Mhm. No już. Masz do sklepu, to czas. Czas na czas.
We braid Spain.
O, perfumy, okej.
So much stuff just lying around.
No tak, na randkę to się musi wypsikać, umalować i tak dalej. <laughs> Jeszcze kieckę jakąś założyć. No, kiecka, kiecka. No ja czy o tej pani Phillips nie wiesz. Dobra. Gdzie to znowu było? Mhm, super. Perfumy jeszcze. Dobra, jesz. Tu kiecka, o jest, będzie kiecka zbieranie. Kiecki zbieranie się wywalanie. No biegnij, żeż nie mam czasu się z tobą krzanić, ty cholerny tam coś tam. Jakiś tam kolesiu.
Mhm, no fajnie. Fajna druga misja, no i co teraz?
Hello, welcome. Do come in. This might come in handy.
O, dobra, naszyjnik, okej, z perłami? Kurde, co? Z perłami naszyjnik? Ja pierdzielę. Co ona nosi, ty? Patrz to, patrz to. Zwykła nauczycielka takie rzeczy nosi. Diamenty normalnie jeszcze sobie nałoży.
You're going back to the poorhouse.
Na wisiorek, kurwa, na szyję znaczy.
Who wants to get wrecked?
Dobra, gdzie jeszcze ostatnia rzecz?
I'm gonna break your chain.
Dobra. Trzymajcie się, biegnij po ostatnią rzecz jeszcze. Mhm. Daleko są ostatnia rzecz jeszcze? Dobra, będziemy robić to. Spokojnie, kręcę. Kręcę jakieś. Gdzie ostatnia rzecz tam gdzieś jeszcze? Jadę po ostatnią rzecz do tej pani Phillips. Mhm. Mhm. No jadę, jadę, no i co? Znowu jadę, jadę jeszcze. Dobra, jeszcze. No szybciej, Jimmy. Szybciej, Jimmy Rockman, szybciej. Szybciej, szybciej. Ja cię kręcę, czerwony klucz tego. Szybciej, no szybciej. Dawaj. Trzymaj się. Aha. Zazdrosna. A, tamtej sali był chyba ten żelboy cholerny. Tak, tak, coś tam przesłuchiwał. Tak, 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 coś tam był tego. Żelboy cholerny, zazdrosny żelboy cholerny. I ma takie powodzenie. O Jezu, ręce. Jakie mam powodzenie. Dobra, grze komputerowej dobra. Nieźle cholerny. No szybciej. Szybciej, Jimmy, szybciej. Bo się zaraz miejsce skończy i później gramy, no szybciej. No podałeś tam szybciej. No, misję będę wykonywać w tej godzinie.
W jakiej godzinie? Godzinie. Takiej. No, lepiej się takiej godzinie nagrywa. No, jazda, no, szybciej. No, no, w takiej godzinie się lepiej nagrywa. Jak spokój, cisza idealnie. <laughs> Spokój, cisza. Dobra, człowiek się trochę tam. Nie trochę robisz. Już, że jadę. Może na tym. Na hulajnóżce jadę. Hulajhuszce. Hulajpuszce. Zobacz, przestań, co ty gadasz. No, dobiegnij, dałeś, no rzecz ostatnia, Jezus, już. To się tam patrzysz, kurwa, panie, patrz na siebie, a nie. Do Rockmana się patrzy.
Great. Have a shot.
O, już mówiłam kieckę, o kurwa, jaka kiecka.
That's for me.
Oho, no. I co, jeszcze można do niej wrócić może teraz do tej, o Jezus, znowu. Aha, no jasne. Muszę brać szybko te. Mhm. Wezwać tego. Gdzie to jest? To jest wyzywania. Dobra, widzę wszystko. Mhm. No zaraz. Muszę sobie wezwać. Gdzie to jest do cholery? Muszę sobie wezwać. Weź się, kurwa, odchrzańcie się. Biegniesz czy nie? Mhm. No. Pijecie, czy się. Mhm. No, pojechał. A, pies, gdzie masz tą hulajnóżkę pieprzoną? Hulaj puszkę, hulaj puszkę, znaczy ten. Nie hulaj puszkę. A Jezus, ja pierdzielę. Dobra, już, złaź z tego. Złaź z tego, dobra, już koniec. Miejsce się kończy, dzięki, hello. Koniec.
Mhm. No, biegniesz czy nie do tej? Mhm. A to jak gubię, to gubię. Dobra, filmik trudno. Zostawcie suba, zostawcie komentarz w górę, dobra, tyle. Lajka w górę.
Cut sleep to 4.5 hours a night, increase study time to 4 to 5 hours. Look out!
No. No, resztki, to dobra, jest, dokończ to, kończ to. Dokończ to, dobra. Czy powtarzać, to nie chcę tego powtarzać. No.
Lately, it's like everyone in the world is taking advantage of their job. It's a disgrace.
Kurwa. No biegnij do cholernej góry, no. No dobra, ha, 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 śmiejcie z siebie, palancie jeden. Lepiej się wyglądasz, palancie. <laughs> No jestem, już biegnę. Masz tu sobie, pani Phillips, swoje rzeczy i nie wkurzaj mnie. No, ale biegłaś. O kurde. No styk. <laughs> No styk. Ale jaja. Jaja, jaja. Jajka takie, jajka. No. Ładować się, że filmik dawaj. Kacenkę znaczy dawaj. Jeszcze. No super, długo się ładuje, strasznie długo, no. Dawaj tę
Here you go.
Oh, Jimmy, what took you so long?
cutscenkę.
Thanks.
No problem. Oh, man, I can't believe this. My first time with a teacher. Oh, man, this is gonna be great.
Hey.
Jimmy, what are you doing here?
Nothing. What are you doing here?
Ah, well, it's a little awkward, but since you've been such a good friend to me, Ms. Phillips, she's asked me, of all people, she, can you believe? She's asked me on a date.
Wait, she asked you? I think you're mistaken.
What?
Yeah, I mean, I think there's been some sort of mistake. You sure you haven't been hitting the bottle again?
No. I mean, yes, I am sure.
Well, okay then.
Hitting the bottle.
Lionel, you came. You look great.
So do you, Deirdre.
Thank you.
Wait, what?
Jimmy, what are you still doing here?
What do you mean?
This boy is an angel. He's been magnificent. And he is so cute.
Uh-huh.
Cute. Nice.
<laughs> Come on, Lionel, let's go.
Bye, Jimmy.
Jimmy, you should get back to school.
Wait, Miss Phillips.
Dobra, ja, misja u pani Phillips. O, dobra. Poszła sobie na randkę z panem. Od, jak to było, lingwistyki. <laughs>
That's pretty disappointing.
Dobra, zajebiście, no.